Cześć, witam serdecznie, Konti z tej strony. Zapraszam na moją pierwszą wyprawę na Uber Tristram. Zobaczymy, czy będę w stanie cośkolwiek ugrać, czy może zostanę zniszczony jak totalne dzidzi, więc wjeżdżamy. Jest to moje pierwsze podejście w sumie chyba kiedykolwiek do Uber Tristram, więc tym bardziej jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Dobra. W poszukiwaniu Mephista. Gdzie oni tu w ogóle są? Gdzie tu się te kurde bossy zbierają? Let's go, Mephisto, where are you? Dlaczego ciało Wirta płonie? No, już Conviction wleciało. Jest Mephisto. Come on, come on, come, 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 come. Chodź tu, Matthew. Come on. Let's go, Matthew. Nie bój się. To... O, jaki gość szybki! Holy damn. Dobra, jolo, lecimy. Ten co speeda ma! Muszę się tak ustawić. Oj, Valkyrie. Muszę się tak ustawić, żeby... No damage jest okej. Damage jest ładny, tylko jeszcze łuczniczka jakby mi biła, by było spoko. Nie no, damage jest bardzo ładny. Mega mi się podoba mój damage. Jestem Amazon Summoner. No nie ma aż tak mocnego tego Conviction. Dobra, jednego mamy z głowy. Coś z niego wyszło, szkielety, dobra. Okej, jest dobrze. Jednego mamy z głowy. Damage jest całkiem spoko, co mi się podoba. No dobra, najważniejsze z głowy, Mephisto zdjęty. Hello? Balu? Cześć, Balu. Co on rzuca? O Jezu, ten jeszcze bardziej obniża resy. Ten, co jeszcze bardziej resy obniża, bez kitu. Wszystko było spoko, gdyby nie fakt, że on tam siedzi, kurde, skitrany. Diablo! No czekajcie, teraz resy mam obniżone na klątwie, to jak ja w Diablo pójdę z jego, kurde, ogniami i tak dalej, to to jest moment, jestem martwy.
Więc chyba Bala na końcu. Muszę poczekać, aż mi klątwa zejdzie. To pewnie chwilę potrwa. Curse Resist minus 100%, czas działania truty 200. No i muszę poczekać, teraz Diablo by trzeba było faktycznie wyciągnąć. Czekamy. O, dobra, możemy iść. Możemy szukać Pana Grozy. Lord of Terror. And the Evil. And the leader of the three. Tu jest Diablo. Aha, on bije jakimiś meteorytami jak Diablo klon. Dobra, czyli Diablo jest z tej strony, więc okej. Okej. Uj, przyszedł. Przyszedł. Aha, i on spawnuje, kurde, jakieś dziadostwa. Dobra. Jest okej. Klątwa było mogła wejść, weszła, dobra. Kurde, ile on tego bydła naspawnował tu. Dobra, idziemy to czyścić. Let's go. Pół życia ponad nie ma, więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Chodź łuczniczka, chodź bić. Alexa? Alexa, chodź bić. Tu jakieś duchy zespawnowane. Na mobach jest ten plus, że mam licza, a na Diablo nie mam licza, a na tych mobkach co on przyzywa jest. No. No, halo? Dobra, Diablo zginął. Jest okej, został sam Baal. No, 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 no. Jest dobrze! Jest bardzo dobrze. Baal był tu gdzieś skitrany w tej części mapy. No i chyba jest też najtwardszy z tego, co widzę. O kurde! Ale zasiał. No tak, no właśnie te jego pierdzielone resy.
Tego klątwy obniżające rezisty. No teraz nie mam za wiele tych resów. Dobra, on gdzieś tu się przesunął. Ale już też dość mocno obity. O kurde, o nie! Not like this. Tylko nie to, jeszcze przymroził mnie. Ale klątwa, no dobra, rzucił właśnie inną klątwę. Rzucił inną klątwę. No, klon czy prawdziwy? To jest pytanie. Dobra, tu się klątwy nadpisują, więc jest plus. Chyba prawdziwy. Jest plus, klątwy się nadpisują. Jak on mi wrzuci inną klątwę, to one się nadpisują, więc jak mi rzuci resową... Dobra, jeszcze trochę potów mam. Miejmy nadzieję, że wystarczy. To już jest resztka tych potków, które mam. Dawaj, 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 końcówka, kurde. Zrobimy to. Damy radę. We can do it. Damn! We got it, boys! 2 do druida, 38, 20, 10. No, rolka łajno, straszne, ale to jest najważniejsze, że się udało. A tu gdzieś coś miało dropnąć na Diklona, ale chyba widzę, że nie ma to 100% dropu, nie? We did it, boys. Black Soulstone? On nie zawsze dropi? No to by wyglądało. Dobra, chyba mamy to. Zdecydowanie mamy to. Udało się. Proszę Państwa, to było moje pierwsze solowe podejście na Uber Tristram i jestem dumny z tego buildu, bo jest naprawdę bardzo przyjemny. Jeżeli mi się gra mega fajnie tym buildem, to jak widać jest na tyle silny, żeby sobie poradzić z Uber Tristram. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam chociaż odrobinę spodobała moja przygoda w Uber Tristram.
How may I be of
I do zobaczenia w kolejnych materiałach i na streamach. Trzymajcie się, cześć.